Dzisiaj jest ważny dzień, bo gadamy o ważnych dla mnie książkach i ogólnie będziemy jeść oczywiście Reese's w ten bardzo ważny dzień, bo serio będziemy gadać o ważnych dla mnie książkach i takich książkach, które po prostu mają to coś, bo po prostu mają to coś. Tak jak Reese's mają to coś. A wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Reese's, to chodzi mi bardziej o masło orzechowe. A w książkach nie ma masła orzechowego. Więc hej i cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy mówić o serii o dwóch powieściach, które mają dla mnie duże znaczenie, ale mają dla mnie duże znaczenie dlatego, że po prostu jedna z nich jest najlepszą powieścią i, i mówię to naprawdę z pełnym przekonaniem, najlepszą powieścią fantastyczną, jaką kiedykolwiek czytałam, a druga z nich jest dopełnieniem i rozpoczęciem kolejnej trylogii, którą uwielbiam. Więc ogólnie będziemy mówić o tych dwóch powieściach, które znajdują się za mną, czyli o Restore Me i o City of Brass. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co myślę na temat tych dwóch powieści, to zapraszam. I mam taki problem, że nie wiem, od której powieści wam zacząć mówić, no więc wzięłam po prostu, ustawiłam je i chwyciłam pierwszą, lepszą. No i zaczynamy od Restore Me, czyli o kontynuacji trylogii Shatter Me. I to jest w sumie coś niespodziewanego, ponieważ Teherah Mafi, czyli autorka trylogii o Julii, wydana przez wydawnictwo Moondrive, czyli wydawnictwo otwarte u nas w Polsce. Tam Sekret Julii, Dotyk Julii i tak dalej, i tak dalej. Też macie tutaj to z tyłu, nie wiem, czy będziecie widzieć. I ogólnie to jest tak, że nie spodziewaliśmy się, że autorka napisze kolejną część. Nie spodziewaliśmy się, że ta trylogia ma coś jeszcze do dodania, chociaż miała do dodania dużo, ponieważ mnóstwo rzeczy zostało niedopowiedzianych, mnóstwo pytań wciąż było w tej powieści obecnych i my nie za bardzo wiedzieliśmy, co zrobić z tym. I, i ja, jako my, mówię o fanach po prostu trylogii o Julii, którą ja, no, ja czytałam od samego początku, kiedy została wydana w Polsce. Wtedy był wielki boom na te e, wszystkie dystopie, na Lauren Oliver i jej Delirium, e, na Przez burzę ognia od Weroniki Roth, e, Weroniki Rossi i też właśnie na Julię. I na Julię był chyba największy boom, i na Delirium, na Delirium i na Julię był największy po prostu wielki, ogromny boom na te dwie serie. No ale ja zawsze pozostawałam jakoś tam połączona sercem z Sekretem Julii, tam Darem Julii i tak dalej, i tak dalej, bo, bo po prostu ci bohaterowie byli dla mnie o wiele lepiej skonstruowani i jeszcze do tego pojawia się specyficzny styl pisania Teherah. Bo Teherah pisze Um, kurde, nawet nie wiem, jak za bardzo wam to wytłumaczyć. Gdybyście, jak czytaliście tą trylogię, to wiecie, o co mi chodzi. Ale jeżeli jeszcze nie czytaliście, to jeżeli chodzi o pisanie Teherah, to ona jakby nie dokończa nigdy zdania. Często jej akapity, one dalej idą bez kropki. I chodzi o to, że to dodaje mega dobrze dynamiki, to dodaje mega dobrze dynamiki myślom bohaterki, bo to jest pisane z pierwszej strony głównej bohaterki. W czwartej części, czyli właśnie Restore Me, jest pisane jeszcze ze strony jednego faceta. I słuchajcie, że ona tak to świetnie pisze, to jest tak mega realistycznie oddane, jakby potok myśli bohaterki w tym momencie, jakby nasz potok myśli czytelnika jest tak dobrze oddany, że to się po prostu mega dobrze czyta. I, i w sumie głównie dlatego ta powieść tak mocno wciąga i, i też dlatego, że główne postaci męskie są świetne i się je uwielbia. I nie mówię tutaj o Adamie, który tam, on ma Adam, tak, Adam. Nie mówię tutaj o Adamie, który się pojawia w pierwszej części, tylko o kolejnych częściach i o kolejnych facetach, którzy się pojawiają. I proszę was, jakby nie będę mówić, kto zostaje mężczyzną Julii, nie będę mówić, kto, z kim ona tam jest, bo po prostu nie chcę zdradzać, bo to jest tak, że nie spodziewamy się tego w drugiej części, że nagle pojawi się ten wątek romantyczny, więc wy też jakby błagam was w komentarzach, nie piszcie o tym, z kim ona jest, bo dla tych, którzy nie czytali serii, to może być fajne takie zaskoczenie, przynajmniej na przykład dla mnie było, bo ja wtedy nie czytałam recenzji. I wtedy w ogóle się nie interesowałam tym, co się będzie działo w kolejnych częściach, bo chciałam sama to odkryć i moim zdaniem tak powinno być, nie mówiąc o tym, jakiego faceta wybiera Julia i kto jest tam naprawdę, tak naprawdę świetnym bohaterem, więc błagam was, nie mówcie, ja nie będę mówić jego imienia, będę po prostu mówić, że on jest świetny. Więc zacznijmy sobie właśnie o tym, co myślę o Restore Me i czy naprawdę, czy naprawdę ta trylogia, no, potrzebuje kolejnej trylogii. Więc oczywiście odpowiadam od razu, że tak. I nie dlatego, że uwielbiam Teherah Mafi i tego, jak piszę, tylko dlatego, że serio było mnóstwo niedopowiedzeń w tej, w tej trylogii. Było mnóstwo pytań, na które teraz znajdujemy odpowiedź w Restore Me. Na większość. Nie na wszystkie, ale na większość. I okazuje się, że ten świat, który stworzyła Mafi, jest o wiele większy, niż nam się początkowo wydawało, bo wszystko, co się dzieje w trylogii o Julii, zamyka się w sektorze czterdziestym piątym. A to, co się dzieje w Restore Me, otwiera się na cały świat, który stworzyła Mafi i to jest mega dobre, mega barwne, mega dobrze zaprezentowane i to też nie przechodzi tego dobrego smaku, bo na przykład porównajmy to do trylogii Cassandry Clare. Porównajmy to do Darów Anioła. Dary Anioła moim zdaniem za- zamknęły się w tej pierwszej trylogii. No okej, dobra, ta y, o wiktoriańskiej Anglii też była mega spoko, ale Dary Anioła, te współczesne, moim zdaniem zamknęły się w tej pierwszej trylogii, tych pierwszych trzech częściach. Bez sensu zostały dodane te kolejne i moim zdaniem one były bardzo na siłę pisane i widać to, że one są po prostu na siłę robione i autorka nie chce zostawić tego fejmu, tego wielkości, tego jej świata. I ja rozumiem, że ona go uwielbia i rozumiem, że chce go rozwijać, ale moim zdaniem nie w taki sposób, w jaki to zrobiła, bo naprawdę wydaje mi się, że to jest mega na siłę. A Teherah Podeszła do tego mega na spokojnie, zaczęła to pisać i tak jak czytałam z nią wywiad, to Teherah powiedziała, że nagle zauważyła, że ten świat ma o wiele więcej do dodania, no i po prostu ona chce to dodać. I to, no i zrobiła to genialnie. Zrobiła to po prostu mega świetnie, mega dobrze i to się tak dobrze czyta. To jest taki dobry powrót do tego świata Julii. To jest taki dobry powrót do bohaterów. Ja wciąż uwielbiam główną bohaterkę, która jest taka delikatno, skromno, silna i mega odważna. No i jeszcze uwielbiam oczywiście tego głównego bohatera, którego imienia nie będę mówić. Uwielbiam go, jest, jestem takim mega wrednym, zimnym charakterem, ale też zdolnym do uczuć i takim naprawdę takim tender, takim uczuciowym. I, i serio, no serio, no uwielbiam ich, uwielbiam ten świat, uwielbiam tych bohaterów, to był świetny powrót. Teherah zrobiła coś niesamowicie dobrego, Teherah zrobiła coś po prostu, no coś, na co czekałam, coś naprawdę ja czekałam, aż ta trylogia się rozwinie, rozwinęła się w dobrym kierunku i o to tutaj chodzi. I ja was naprawdę czekajcie na Restore Me, czekajcie, bo, bo, no bo jest, jest, jest na co, no jest, jest na co, naprawdę. I zakończenie, nie będę go komentować, nie będę, muszę teraz czekać na piątą część i na szóstą, ponieważ, ponieważ takie właśnie było zakończenie, więc mam już dość, już, już dość. Pogadajmy sobie już o czymś innym, bo, bo znów się zdenerwowałam. No i przejdźmy sobie właśnie do, do tej, do tej drugiej powieści, do tej powieści, która zniszczyła moje podwaliny świata fantastycznego. Chodzi o to, że nie sądziłam, że kiedykolwiek spotkam się z tak inteligentną, z tak dobrą, z tak świetną, z tak po prostu idealną powieścią dla mnie, idealną powieścią pod względem świata, pod względem bohaterów, pod względem moralności, pod względem wszystkiego. Wszystko w tej powieści było idealne, wszystko było no, no po prostu idealne. I mówimy o City of Brass od Chakraborty. Nie wiem, czy dobrze wypowiadam to nazwisko, ale mam nadzieję, że tak. I nie spodziewałam się, że ta powieść będzie tak dobra. Ogólnie ta powieść to jest taki fenomen na, na, na w ogóle fenomen fenomenów, bo ogólnie City of Brass nigdy większość osób nie słyszała. I jest tak, że nie ma jej nigdzie w internecie, jakoś się nie pojawia, ta okładka mi się nie przewijała, a większość tych okładek, które mam tu gdzieś, to one się gdzieś tam przewijały, więc ogólnie jest ta powieść mega nieznana, a ma mega wysokie oceny na Goodreads i jest po prostu, no, mega jakby wspierana i ludzie mówią, Jezu, jaka jest świetna i w ogóle. I też myślałam, dobra, okej, może mieć tam cztery i pół przy pięciuset, pięciu tysiącach, nie, pięciu, pięciuset ocenach, pięciusetkach ocen. Nieważne, wiecie o co chodzi, pięćset, chodzi o pięćset, ale ona nie ma pięciuset, pięciuset ocen, tylko ma cztery tysiące ocen.
A jeżeli coś ma cztery tysiące ocen i ma średnią cztery i pół, no to coś musi być na rzeczy, nie? No i ogólnie mówię, dobra, sięgnę, przeczytam, no co ona może mieć do zaoferowania, czego ja jeszcze nie przeczytałam. No i o, ma do zaoferowania tyle, że ja, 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 ja byłam... Ja nie mam słów. To jest jedna z tych powieści, których ja nie wiem, co ja mam wam powiedzieć, bo to jest ta powieść, która jest tak genialna, że ona, no, ona sama siebie broni. Ja nie muszę jej bronić, ja nie muszę mówić, że to jest świetne w niej, to tak, to tak. Nie muszę, bo ona sama siebie broni. I ogólnie mogę wam tylko powiedzieć, o co mniej więcej tam chodzi. Więc ogólnie chodzi o to, że jest, jest taki świat arabski, jest świat taki Kairu, właśnie Egiptu, Iran, te tam klimaty arabski, tak jak mówię, arabski. E, świat arabski, ale mówią, że to jest taki osiemnasty wiek, a moim zdaniem to jest dość wcześniej, moim zdaniem to będzie jakiś taki szesnasty wiek, piętnasty, może nawet jeszcze wcześniej. E, no ale ogólnie mamy główną bohaterkę, która nie wierzy w magię. Nie wierzy w magię, nie wierzy w dżinów, nie wierzy w religię. Uważa, że to jest totalna bzdura i ktoś sobie to kiedyś tam wymyślił i ona nie ma zamiaru w ogóle w to wierzyć i ona ma to głęboko gdzieś. No, ale równocześnie jest też takim właśnie, e, no jest, jest takim trochę oszustem i oszukuje ludzi, że potrafi na przykład czarować z ręki, że tam potrafi czytać z ręki i na przykład potrafi, pierwszy rozdział jest taki, że laska czyta kolesiowi z ręki, mówi, wiesz co, ogólnie to ty będziesz chory, jeżeli nie wyprowadzisz całej swojej rodziny ze swojej willi, jeżeli nie zostawisz jej na tydzień z samej tej willi, pójdziesz sobie do oazy i później wrócisz, nie? Ale zostaw wszystkie kosztowności w tej willi. I ludzie jej słuchają i ona idzie i ją okrada. To jest mniej więcej główna bohaterka i to jest pierwszy rozdział książki, więc od razu ją się lubi. Plus jeszcze do tego e, przeprowadza rytuały religijne, y, które sama nie wierzy i zaczyna jakieś piosenki i tak dalej, ale ona ma tego, tak naprawdę ona w to nie wierzy, tylko no jest złym charakterem, jest wrednym charakterem, który na naiwności ludzi po prostu zarabia i, i to jest jej główna w sumie cecha, która się non-stop tam pojawia, że ona, jej chodzi po prostu o hajs i o to, żeby przeżyć i o to, żeby spełnić swoje marzenia, ponieważ ona chce być lekarzem. Jednak w tych czasach, w których ona żyje, kobiety nie są dopuszczane do szkoły lekarskiej, do tych szkoły medyków, plus jeszcze do tego ona dochodzi do wniosku, że w takim razie przekupi ludzi w tej szkole, no i tam właśnie dzięki temu będzie studiować i stanie się pierwszym lekarzem kobietą, ale niestety no nie, nie, nie dochodzi do tego faktu. Nie dochodzi do tego faktu dlatego, że ona ma też pewien sekret i tym sekretem jest moc, dzięki której ona może uzdrawiać ludzi i ona wyczuwa, czy ludzie są chorzy. I ona myśli, że to jest po prostu jakiś tam zbieg okoliczności, że po prostu ma taki talent i z takim darem się urodziła. Ale okazuje się, że tak naprawdę nie o to w tym chodzi.
Że tak naprawdę nasza główna bohaterka pochodzi z rodu dżinów, który kiedyś wyginął. I to jest tak, że ten ród dżinów, on właśnie charakteryzował się tym, że potrafił uzdrawiać ludzi, dżinów, potrafił ze wszystkich chorób, które dżiny miały, na których chorowały, potrafił go uzdrowić i po prostu dżiny dzięki temu żyły jeszcze dłużej niż normalnie. Różne klątwy zdejmować i tak dalej. No ale dowiaduje się o tym dlatego, że przeprowadza pewien rytuał na jednej dziewczynce, bo dziewczynka ma wyzdrowieć. No i ona przeprowadza ten rytuał taki tam religijny i nagle okazuje się, że dziewczynka jest opętana przez kogoś. I ona myślała, że najpierw się przewidziała, ale później ta dziewczynka zaczyna za nią łazić i ona jest taka what the heck? No i ogólnie pojawia się w pewnym momencie jest taki wielki blask, no i pojawia się dżin, ogólnie inny. I mówi, że on jest od tego, żeby ją chronić. Ona jest taka <laughs> good joke, man, good joke. Ale on ogólnie później ją chroni naprawdę, bo dzieją się różne rzeczy i zaczynają za nią łazić takie dżiny i ją łapać za giry i chcą ją zjeść. Ale ogólnie ona się dzięki... No, no nieważne, nie będę wam dalej tłumaczyć, ale ogólnie oni uciekają z Kairu. No i yy, w związku z tym, no i uciekają z tego Kairu, no i ona jest z tym dżinem, który mają chronić, no i dalej nie mogę wam mówić, no bo to jest ogólnie, skreśliłam wam właśnie dwa pierwsze rozdziały. A to jest słabe, nie powinnam tego robić. No ale ogólnie streściłam wam pierwsze dwa rozdziały i już słyszycie, że ta powieść ma coś do zaoferowania, ale myślicie sobie, no początek jest taki jak początki wszystkich książek, no ale niestety później dzieją się różne inne rzeczy i dzieją się różne inne rzeczy takie, że autorka zamiast stworzyć nam takiego głównego, złego bohatera, który będzie ganiał za główną bohaterką i o, ja cię zabiję, bo ty jesteś z tych dżinów, a nie tworzy nam głównego złego bohatera, tylko tak naprawdę daje nam czytelnikowi zdecydować, po której stronie my stoimy. I robi to w taki sposób, że tworzy ten świat dżinów, który jest mega rozłamany i on ma mega różne um, przekonania religijne, mega różne przekonania polityczne. Każdy odłam tych dżinów, a jest ich naprawdę dużo, każdy odłam tych dżinów myśli co innego i też stworzyła świetną historię dżinów, stworzyła różne wojny, stworzyła też historię tego jej ochroniarza, stworzyła też historię rodziny tej głównej bohaterki, e, rodziny, no powiedzmy, no rodziny tego jej rodu dżinów, z którego ona się wywodzi. I, I powiem wam, że zrobiła to w tak genialny sposób i do tego jeszcze stworzyła taką świetną hierarchię, taką świetną historię dżinów, e, ich spadków, ich po prostu, no całą, no, całą historię, którą stworzyła, wszystko to, wszystkie te rozłomy polityczne, religijne, y, ci bohaterowie, y, ta, ta pustynia, w ogóle autorka pisze tak barwnie, autorka pisze tak pięknie, autorka pisze tak po prostu, no, no ona pisze tak pięknie, nie potrafię inaczej wam tego określić. To jest po prostu powieść, która jest napisana pięknym językiem, pięknym, barwnym, pięknym, takim kolorowym, pięknym po prostu językiem i wszystko można czuć i czuje się ten Kair, czuje się to słońce, czuje się po prostu tych dżinów. Wia, no po, a, Czuję się te poduszki, czuję się ten kaszmir, wszystko w tej powieści po prostu czujesz, wchodzisz w nią i nie potrafisz się wyrwać. Plus jeszcze uwielbiam ten wątek taki, że nie ma tego złego głównego, tylko ty musisz wybrać, po której stronie ty stoisz, po jakiej stronie moralnej ty stoisz. Czy stoisz po ich stronie, po ich stronie, czy po ich, czy po ich, czy po... No. Masz mnóstwo różnych wersji stron, masz mnóstwo różnych wersji e, patrzenia na politykę, masz e, rodziny królewskiej, masz, róż, masz mnóstwo różnych wersji patrzenia na religię, masz, no i możesz sobie wybrać, co chcesz. I ja na przykład, będąc w sytuacji głównej bohaterki, gdzie ja nagle się zjawiam w tym świecie i nikt mnie nie informuje, kto jest kim, co się dzieje, kto z kim i dlaczego i, i jakieś wojny i inne rzeczy. Ja zjawiając się na miejscu głównej bohaterki, zrobiłabym właśnie identycznie to samo co ona, czyli po prostu nie wiedziałabym, co zrobić. Bo naprawdę nie wiadomo, po której stronie w tej powieści stanąć. Bo ka- wydaje się, że każdy ma rację i każdy też jest w błędzie. I, i stoisz tam w tej powieści i jesteś taki, w którą stronę ja mam iść? I równocześnie, no i w tym momencie kończysz powieść i jesteś taki, aha, super, fajnie skończyłaś tą książkę, autorko, ponieważ skończyłaś tak, że nikt nie kończy dobrze, ale fajnie, super sprawa, naprawdę, wszystkim się powiodło, no nie, nikomu się nie powiodło, naprawdę, nikomu, nikomu. To tyle, jeżeli chodzi o City of Brass, nie mogę mówić wam więcej, ponieważ ja mogę o City of Brass mówić naprawdę kilkanaście godzin. Godzin, albo nawet dni, ponieważ jest tak kompleksowo stworzoną książką, jest tak naprawdę szczegółowo stworzoną książką, jest tak świetnie napisaną książką, jest tak świetną po prostu powieścią, jest tak dobra, niesamowicie dobra, niesamowicie oryginalna, niesamowicie po prostu wciągająca, barwna i piękna, że ja polecam wszystkim i, i po prostu te wszystkie buntowniczki z pustyni, zakazane życzenia, gniewy i świty, które wychodzą w Polsce, nie mają się w ogóle niczym do City of Brass. No i to tyle, moi drodzy, to tyle. Przepraszam, że wam tak trochę, trochę truję o to City of Brass, ale po prostu uwielbiam tą książkę i no i to jest, to jest, to jest, no, no ja muszę już ją odłożyć, bo ja <laughs> zacznę znów gadać, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania o Restore Me albo City of Brass, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach, bo możecie mieć jakieś pytania, mogłam coś pominąć albo, albo coś. No i ogólnie klikajcie ten czerwony przycisk subskrybuj, dawajcie łapkę w górę. Oczywiście mówię, dawajcie mi znak w komentarzu, jeżeli macie jakieś pytania, czy na przykład co byście chcieli przeczytać, czy City of Brass, czy na przykład Restore Me, czy, czy, czy może jeszcze coś innego. Bo może na przykład nie lubicie takich klimatów, ani tego, ani tego. Więc oczywiście mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!